Cześć, z tej strony Julka i cześć na moim kanale. I dzisiaj poranna rutyna pomieszana z pakowaniem na wycieczkę szkolną. Jestem ogólnie teraz w łazience, ponieważ muszę ogólnie się ogarnąć, wyczyścić zęby i tak dalej, więc już to robię. Mam ogólnie swoją pastę i szczotkę. Ja już ogólnie wyczyściłam zęby. No i teraz będę myć twarz i smarować kremem. Muszę znaleźć ciepłą wodę. Ogólnie to teraz biorę krem Ziaja. Już wiecie ogólnie jaki, bo na każdym filmiku z porannej lub wieczornej rutyny go używam. Więc no, idę po niego. Okej, mam. Już wiecie ogólnie, jak on wygląda. On w sklepie, na przykład w aptece lub nie wiem, w jakimś sklepie. W aptece akurat kosztuje 5,90. No w miarę dobra cena jak na taki krem. Więc no. Więc no, będę się tu smarować po twarzy. Mi będzie ciężko, bo mam tutaj grzywkę. <clears throat> Ale no. Aha, i nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, subskrypcję, żeby ten czerwony przycisk zmienił się na szary i dzwonek, żebyście byli na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Więc no, dalej mam białe na twarzy. Dobra, już teraz smarowałam. Teraz ogólnie nie wiem, co ja będę robić w łazience, czyli przeniosę się chyba do pokoju. Albo w sumie jeszcze nie, bo muszę jeszcze zjeść coś na śniadanie, ale to może później. Więc no, teraz do pokoju. A więc no, jestem już w pokoju. Przepraszam za wszystko, co tutaj jest, ale robiłam sobie nowe paznokcie, bo były po prostu paskudne. I muszę to teraz posprzątać. Dobra, tutaj już mam w miarę posprzątane. Teraz się trochę wymaluję, bo wyglądam strasznie. Więc no. Więc mam tutaj mój korektor i gąbkę. Nakładam troszeczkę. Mi się nałożyło za dużo. Mi się nałożyło za dużo. No, teraz to będę wklepywać.
Jeśli będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to zrobię filmik z Judytą lub Justyną. A jak będzie pod tym filmem 15, to zrobię filmik na pół kolonii. Ale no. Bardzo skrótowy ten odcinek. Nie jak zwykłe poranne rutyny, że jakby robię wszystko powoli i tak dalej. Nie wiem, dlaczego ja się tak śpieszę. Dobra, więc ja już sobie to ogólnie wklepałam. I spróbuję właśnie zrobić sobie taki makijaż, jak będę miała jakby na wycieczce jutro. Więc no, nakładam pod oczy korektor, <laughs> pierwsze co. Dwa. Jeśli będzie pod tamtym filmem, co nagrałam wczoraj, 10 łapek w górę, to zrobię sobie kreskę, jak już mówiłam. Dzisiaj nie będę próbować tej kreski robić, <laughs> bo się trochę boję, bo nigdy w życiu jeszcze kreski nie robiłam, tak ogólnie. Więc no, teraz spróbujemy tym pomalować sobie rzęsy. Okej. Ogólnie po nałożeniu tak wyglądam. Myślę, że trochę widać ten, ale no. Więc tak, i może sobie usta zrobię, tylko nie wiem na jaki kolor. Jeśli piszcie ogólnie w komentarzach, który wolicie. Czy wolicie na ten kolor, czy na kolor z paletki tej. Już wam powiem. Czy wolicie kolor z tej paletki, czy ten kolor? Ogólnie jakbym miała już szybko wybierać, to bym chyba wybrała ten kolor pomieszany z tym, jak zawsze. Bo jest w miarę spoko i jakby to daje, jakby tego prawie nie widać. Tyle powiem o tym. Ale no. W każdym razie to ja nie wiem, co teraz będę robić. Posprawdzam na razie zadania domowe, czy mam jakieś. I za chwilę do Was wrócę i może wtedy zjem śniadanie od razu i wtedy przejdę do pakowania się na wycieczkę. Więc tak. A jeśli chcecie filmik, jak właśnie robię sobie włosy, między innymi taką fryzurę, jak mam teraz na sobie. Tą fryzurę mam chyba na dwóch odcinkach, na tamtym, co wczoraj nagrałam i na tym dzisiaj.
Ale no, jak chcecie widzieć tutorial, jak robię tą fryzurę, ale trzeba mieć takie hicki jak ja. Ja miałam kiedyś grzywkę. Ale no, ja sobie ją dałam tak na bok i w miarę <laughs> dobrze to wygląda. Więc no. Więc jak chcecie tutorial na taką fryzurę, to niech będzie pod tym filmem 8 łapek w górę. Dobra, idę sprawdzać. I jednak się okazało, że nic nie mam chyba do roboty, chyba że tylko z biologii. Ale to już odrobiłam wczoraj. Więc no. Teraz przejdę do pakowania się. Na co wszyscy czekali. A, i też Wam pokażę może, jak znajdę te ciuchy, które się ubiorę na wycieczkę szkolną. Ogólnie Wam pokażę chyba, bo znaczy trudno nie będzie mi tego znaleźć, ponieważ wszystko jest poukładane w mojej szafie. I ogólnie nie mam zasyfionej szafy, <laughs> tak jak Ewelina, ale no, nie obrażam. Więc no, przejdźmy do pokazywania ubrań. A więc, przepraszam ogólnie, Jezus Maria, za mnie. Ja nie wiem, co ja mam w szafie. Dobra, jak poszukam, to do Was wrócę. Głównie to tylko bluzkę znalazłam. A i nie pokazywałam wam tej bluzki, ponieważ ją szukałam. No więc, tą bluzkę dostałam na Dzień Dziecka. Ona jest w formie golfa. Tutaj ma taką szyjkę jakby. I tutaj pisze Now or never na boku. Więc no, ona tak wygląda i w niej pójdę na wycieczkę. Więc to jest bluzka. Spodni jeszcze nie wybrałam, bo mam trzy opcje. Jeansowe z dziurami do tej bluzki. Ogólnie w tym komplecie to i to byłam właśnie w szkole. Ale no. Następnie mam... Aha, dobra, nie tak. W każdym razie mam tutaj spodnie, leginsy takie. I one są takie, one są tutaj z rozciągliwą gumką i nie wiem, jak one będą pasować. Później może je przymierzę, więc no. I mówiłam Wam też o tych, to jedna z tych par, ta lub ta, jest z dziurą na kolanie. Więc no chyba ta jest z dziurą. Więc no, mam w sumie dwie opcje, ale no, jak przymierzę, to będę widziała, które jest z dziurą, a które nie. Więc no. Ja sobie to tutaj wszystko na biurku układam. Znaczy na łóżku, Jezu. Dobra, dalej mam, nie wiem, chyba jakąś czapkę z daszkiem. Jeśli chodzi o czapkę, to biorę tą. Ona jest z napisem Brooklyn. I ona jest taką błyszczącą tutaj. Tą. Tutaj też jest błyszcząca.
Tak mniej wyglądam. <laughs> Dziwnie, ale jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało w całości. No, biorę też popita. Chyba go biorę, bo nie wiem w sumie sama, czy go będę brać, ale chyba będę go brać. A jeśli jesteście ciekawi, jaki plecak biorę, no to tak. Biorę ten z angielskiego. Co ja tu mam? Biorę też nerkę. Muszę zobaczyć. Mam tu 50 zł. W każdym razie. Nie wiem, po co mi to jest. I nic tu nie ma więcej. Mam koszulkę właśnie z tego, ja pokazywałam wam. Więc no. Bawię się powitam. Dobra, w każdym razie teraz idę po kurtkę, deszczówkę taką. Więc za chwilę do was wrócę. A więc deszczówkę biorę tą. Ona jest złota. Już chyba widzieliście raz. Ale no. Potem wam pokażę, jak to będzie na mnie wyglądało. Wszystko. Nie wiem, co jeszcze potrzebuję. Sweterek. I wam już go pokazuję. Przynajmniej, który myślę, że ten, bo mam chyba trzy wybory. Trzeciego wyboru nie mam tutaj. Ale no, pierwszy wybór. To jest taki czerwony sweter. Przynajmniej to jest czerwonym. I tutaj pisze Enjoy simple things. I to jest takie krótkie. Następnie mam tutaj taką bluzę, ona jest już grubsza, o wiele grubsza. I ona jest z napisem Dance Academy LA. No i to jest tak. To tak wygląda. Nie wiem, czy ja będę brać jakiś sweterek, ale chyba będę brać, bo przynajmniej ja czytałam wiadomość od pani, która nas zabiera na tę wycieczkę i tam jakby wszystko pisało, co mamy wziąć, bla, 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 bla. <clears throat> Więc no. Pokazywałam wam ogólnie jedzenie, które będę brać w tamtym odcinku na wycieczkę. Ale dzisiaj będę to wszystko pakować. Oczywiście do tego plecaka. I niektóre rzeczy będę pakować do nerki, między innymi telefon, pieniądze i takie jakieś różne. Bo pit mi się nie zmieści do nerki, szkoda. <laughs> Ale no.
Nie wiem, co jeszcze będę ubierać w sumie. Muszę pomyśleć. Dobra, to przymierzę później. A teraz zabiorę się za pakowanie. A więc szybko idę do kuchni wziąć jakby, jak to się nazywa? <laughs> Jedzenie, które będę brać. A więc jeszcze szybko Wam powiem, co tutaj mam. Albo przynajmniej pokażę. I to są wszystkie ogólnie rzeczy, które biorę do jedzenia. I jeszcze oczywiście wodę i tak dalej. Więc biorę plecak i pakuję powoli. A więc tutaj mam kieszonkę na wodę, więc tutaj będzie woda. Tu nie wiem, dlaczego mam taśmę dwustronną. Dobra, w każdym razie tutaj do tej małej to będzie chyba jakby popit i takie mniejsze rzeczy. Do małej przegródki też wrzucę te dwa takie opakowania tych herbatników i jeszcze coś tam jeszcze. Nie wiem co. Ale no. Ogólnie to ja nie wiem, co jeszcze spakować. Dobra, pierwsze chodźmy do biurka i tam spakujmy jakieś takie kosmetyczne rzeczy. A więc tak. Kosmetyczka moja. Pusta. Biorę ten taki fikserek mój o zapachu brzoskwini. To jego biorę. Perfumik. Taką moją paletkę z wszystkimi tymi, ale to już jutro. Co jeszcze tu zabrać? Ja nie wiem, co jeszcze zabrać. W każdym razie, no, mam tutaj perfum i to. Wrócę do Was, jak się ogarnę i będę wiedziała, co już zabrać. Wezmę to na odgniaty, jakby mnie buty obgryzały. Na pewno wezmę jakąś spinkę, żeby to jakby zapiąć do tyłu, jak będzie trzeba. Wezmę chyba też to, bo w sumie może się przydać. Ja wezmę wszystko, co może się przydać, naprawdę. Ja bym nawet roślinę mogła wziąć. Ale no.
Nie wiem, co jeszcze mam wziąć. Jak się tak zastanawiam, to tylko zajmuje czas. W każdym razie jeszcze popatrzę tutaj, czy mogę coś jeszcze wziąć. Nie mam zielonego pojęcia, co mogę jeszcze wziąć. Naprawdę. Wezmę jeszcze takie dwa perfumy. Nie wiem, dlaczego ja biorę tyle perfumów. A nie, dobra, biorę jeden, który lepiej pachnie. Nie wiem, czy on pachnie, ale nie za ładnie. A ten? Ten jeszcze gorzej. Więc o, ten wygrywa. I biorę tego. Ten odkładam. Ten jest po prostu paskudny. Nie. No. Więc to już chyba tyle, co z tego będę brać. Z tych rzeczy. Teraz idę pakować jedzenie i za chwilę się z wami widzę. Więc ogólnie ja jeszcze tego jedzenia nie spakowałam, bo ja nie mam zielonego pojęcia, jak to dać i w ogóle. W tej ostatniej kieszonce mam tylko dwie paczki herbatników i popita. Nie wiem, czy jeszcze coś wziąć. Może wezmę jeszcze squishy. Tu jest moja sówka squishy. Więc też to chyba zabiorę, bo to jest takie odstresowujące. Muszę jeszcze sobie wziąć tabletki lokomocyjne, bo to jest wycieczka do Krakowa. Ja do Jasła, jak jadę, to już się źle czuję, jak jesteśmy na miejscu. Więc no. Myślałam, że... I ogólnie to ogólnie wam zdradziłam, gdzie mieszkam. Bo gdzieś blisko Jasła. Więc no, <laughs> mieszkam na samym dole jakby Polski. Więc no, mało youtuberów mieszka jakby w okolicach podkarpackich. No. No i dalej. Spakowałam ogólnie tutaj tą pierwszą kieszonkę. I teraz pakuję resztę obżartuchów.
Jestem bardzo ciekawa tych żelków, jak one będą smakować. Bardzo jestem po prostu ciekawa. Jak je spróbuję, to dam wam znać. Jutro chyba nie będzie filmu, no bo bardzo późno wrócę. Bardzo wcześnie będę musiała wstać. Będę musiała wstać około 5 albo około 6, ponieważ o 6:45 mamy już być pod szkołą. A więc no. Plecak mam już ogólnie w połowie zapakowany. Teraz nerka. W nerce ogólnie mam 50 zł. Mam tutaj taki malutki portfelik. Grzesiek mi tu wpychał różnych. Aha. Dobra. Bo to kiedyś było jego, ukradłam mu tak po prostu, bo myślałam, że będzie okej. Bo kiedyś z tym jakby... Okej. Wyłaź. Okej. Dobra, no. Jest. I teraz to włożę 50 zł. Myślę, że wystarczy 50 zł, więc dlatego biorę 50 zł. Złotówka. 20, 10, jeszcze jedno 21 zł. 10, jeszcze jedno 10. A dobra, nieważne, biorę wszystko. A więc wsadzam tutaj do tej przegródki małej. Tu będzie telefon, nie będę go dzisiaj jakby pakować ani nic. Co jeszcze tutaj będzie? W tej nerce przypuszczam, że jeszcze będą, no, pieniądze już są, telefon będzie. Nie mam zielonego pojęcia, co jeszcze będzie. Może jakieś herbatniki właśnie. Jakby była głodna gdzieś, jakbym zostawiła plecak. A ten. Jedziemy jeszcze do McDonalda w sumie, to już ogólnie wsadzę tutaj, żeby no. Dobra, no. Więc w każdym razie mam jeszcze tutaj kieszonkę. Nie wiem, co ja tutaj włożę. A może ja właśnie pieniądze tutaj włożę.
Dobra, już nie będę przedłużać, mówiąc o tej nerce, bo tylko was znudzi. Dobra, więc no, teraz przebieram się w to wszystko. To ogólnie będzie tak wyglądać. Przypomniałam sobie, że to ma być na wygodnie. Więc no, wzięłam sobie te leginsy i te nie są z dziurą, tamte są z dziurami. Więc no, jesteście ciekawi, jak wyglądam w czapce. Proszę bardzo. Ja w czapce, w kurtce i wszystkim. Skarpetki sobie ubiorę już jutro, bo sobie dzisiaj nie będę ich ubierać. W każdym razie, ja chyba tak jadę. Tutaj mam lustro jak coś. I buty sobie wezmę chyba te takie moje białe. Więc no. Chyba. Chyba że je w szkole zostawiłam, ale w każdym razie no. Więc jeszcze zapomniałam ogólnie co spakować, więc to już spakuję. Tą czapkę z daszkiem, gdzie ona jest? Też spakuję. Ogólnie chyba przypnę do rączki, żebym miała. Tutaj to przypnę, żebym miała szybko mogła to znaleźć. Dobra. To tak wygląda. Nerka też tam jest. Pytając, czy coś jeszcze będę brać. Będę brać między innymi telefon, wodę, to później spakuję. Maskę. Będę musiała dzisiaj spakować, więc szybko po nią pójdę. Ogólnie to już ją mam, spakowałam ją. Ale no, myślę, że to tyle, bo totalnie przedłużyłam, więc pa!